Pozdrawiam, próbujemy dalej. Jaki jeszcze może być telefon? No to się zaczęło. Pomysły różne, zobaczymy jakie jeszcze, jakie jeszcze. Telefon jaki? Halo, dobry wieczór.
To naprawdę jest już piątek, naprawdę przed nami dwa dni wolnego, wyspania, odpoczynku, jedzenia i wszystkiego, co do złotych pan wygrywa. Dziękuję pięknie, miłego weekendu, do zobaczenia w poniedziałek.
No, czy usłyszę teraz następne słowo? Nikt nie chce sięgnąć po tysiąc złotych? Nie wydaje mi się. Ja nie będę czekać w nieskończoność. Daję wam dwie minuty. I w tym momencie słyszę słowo, które dzisiaj jeszcze nie padło.
Kraska, to jest doskonała odpowiedź, doskonała! Bardzo serdecznie panu gratuluję, wygrał pan pięć tysięcy. Ja się z państwem żegnam, do zobaczenia jutro. Będzie
Udział właśnie w tym, bo nie wiadomo, co wydarzy się za chwilę. No, jeżeli z tym sobie nie poradzisz, to nie przebrniesz przez następne. No, nie da się. No, gwarantuję, że kolejne będą trudniejsze. No, następny na pewno będzie trudniejszy.